W szkole prawie się nie odzywałem, po prostu przeczekiwałem lekcje, licząc minuty do dzwonka. Aż do dnia, kiedy pani od polskiego ogłosiła konkurs recytatorski. Zwycięzca dostanie dodatkowe punkty z aktywności, powiedziała, patrząc prosto na mnie. Wiedziała, że ledwo prześlizguję się z dwójką. Problem w tym, że nienawidziłem występować publicznie, ale jeszcze bardziej nienawidziłem myśli, że przez brak punktów będę musiał iść na poprawkę. Więc zapisałem się. Wybrałem wiersz, którego nikt nie znał, Samotność Staffa, i ćwiczyłem przed lustrem, aż sąsiad zaczął pukać w ścianę, żebym przestał mamrotać, bo ma do pracy na szóstą i musi się wyspać. W dniu konkursu aula była pełna. Gdy stanąłem na środku, zobaczyłem w pierwszym rzędzie Pawła, szkolnego dręczyciela, który akurat zerkał na telefon. Sam jestem, wszystko mi obce, zacząłem, ale głos mi się załamał. Wtedy usłyszałem chichot. Paweł szepnął coś do kolegi, a tamten parsknął śmiechem. Nagle coś we mnie pękło. Zamiast się stresować, poczułem zimną wściekłość. Podniosłem głowę i wyrecytowałem resztę tak wyraźnie, że echo niosło się po sali. Sam jestem i to mi wystarcza. Zapadła cisza. Nawet pani od polskiego otworzyła usta, a potem oklaski. Paweł zbladł, bo nikt nie spodziewał się, że Milczek potrafi tak się odezwać.